To może co, przystaweczka?
Ja bardzo chętnie.
Bardzo proszę. Twoje kubki smakowe doznają szoku.
Cebula.
Proszę bardzo. Talerze podać?
Na obiad będzie jabłko czy seler?
Pietruszka.
<laughs> Naprawdę myślałem, że ona tak popłynęła z fantazją, że tą cebulę poda, że chce zagrać taką, fajna jestem, <laughs> zjedz cebulę. <laughs>
A tak na poważnie, to już robimy, kończę przystaweczkę.
A czym się zajmujesz?
Ja jestem kierownikiem produkcji, trochę prezenterką. Zaskoczony? A ty czym się zajmujesz?
Gotowaniem. Czyli mamy wegańskie surowe pesto, znaczy wegański makaron z warzyw pesto.
To w sumie może ty mi pomożesz. Ale skoro ty się zajmujesz gotowaniem, to może mi pomożesz. Zapraszam.
Ja się właśnie całe życie gotuję. No jak chcesz, żeby ktoś ugotował.
<laughs>
Jakubiak, zjedz Snickersa, co? I idź gotować już, przestań gadać, że tego nie lubisz. <laughs> Więc tak naprawdę to jest tak, że ja niby udaję, że tego nie lubię, ale sprawia mi to ogromną satysfakcję. Gotowanie dla kogoś jest najcudowniejszą rzeczą, jaka może być i zawsze to robię. Ja będę mieszał.
Dobra, a ja dam dwa talerze. I taką współpracę to ja bym nawet widziała na lata, powiem ci.
Przy warzywach? <laughs>
Nałożysz, bardzo cię proszę. O, proszę.
No już sprzątam od razu po sobie, no. Jaka gorącej wodzie kąpana.
No marzenie, marzenie, widzisz.
<laughs>
Marzyłam tylko i wyłącznie o mężczyźnie, który jeszcze będzie sprzątał.
Nie, nie rozpędzaj się. <laughs> Przystawka była dosyć ciekawa, tylko nieskończona. No. Zapomniała dodać do niej mięsa.